Jaki kuferek będziesz wybierać?
Ach, to jest to na pewno trudne, bo mógłbym e, urodziny mojego dziecka, tylko że jest dwójka. E, no, dlatego byłoby to ciężkie. To chyba w takim razie e, urodziny moje, czyli dwudziesty trzeci.
I dwudziesty trzeci, czyli nie dwójka, tylko numer dwadzieścia trzy.
Tak.
Czy ty jesteś pewien, że ten numerek właśnie odsłaniamy?
Tak. Tak, niech tak będzie.
No dobrze, no to w takim razie ja już spoglądam na naszą tablicę z kuferkami. W tym momencie odsłaniamy numer dwadzieścia trzy. No i brawo, Marcinie, mamy pięćset złotych na dobry początek wakacji. Myślę, że to będzie kwota, która, tak jak ci wspomniałem, wystarczy na bilet Dawida, jeszcze na jakąś kolację, ale ty masz jakiś plan, na co już konkretnie przeznaczysz tę kwotę?
Super. Pewnie dołożę do wakacji.
Czy masz już jakąś liczbę w głowie? Wiesz już, który kuferek wybierzesz?
E, sześć.
Numer sześć. Czyli tak jak najwyższa ocena. Ty byłaś taką osobą w szkole, która otrzymywała często szóstki?
Nie, nie. <laughs>
Czyli jakie oceny najczęściej?
Oj, poniżej znacznie. <laughs>
No ale to dzisiaj mam nadzieję, że
Dużo, wagar- dużo wagarowałam.
mam nadzieję, że ten strzał dzisiaj będzie, w szóstkę będzie strzałem dla ciebie w dziesiątkę. Zatem odsłaniamy kuferek z numerem sześć i...
Mhm.
No i mamy dwa tysiące złotych. Wielkie brawa. dwa tysiące złotych o poranku, naprawdę.
Naprawdę?
Raz jeszcze przypomnij wszystkim naszym widzom, jak masz na imię?
O, wow. Agnieszka.
Agnieszko, dzisiaj wygrywasz w loterii Miliony mOnet w Onecie dwa tysiące złotych. Wielkie gratulacje.
Dziękuję.
Więc proszę, od jednego do trzydziestu, który kuferek, którą skrytkę wybierasz?
Okej. czternaście.
czternaście. Bardzo proszę, już strzałeczka nam tutaj wskazuje na czternastkę i... Romku kochany, wygrałeś tysiąc złotych w naszej loterii Miliony mOnet. <laughs> No cóż za radość, no wspaniale, ja cieszę się razem z tobą. Może przejdźmy do, do losowania. Powiedz, którą skrzynkę, jaki numer wybierasz? Jeden, od jeden do trzydziestu chciałam powiedzieć, ale, ale Jacek mnie uprzedził.
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć, czyli przedostatnia nasza skrzynka.
Tak.
Jacku, ja nie wiem, czy ty to widzisz, czy ty to słyszysz. siedem tysięcy złotych wygrałeś dzisiaj w naszej loterii Miliony mOnet.
Wow.
Wow!